Z ojcem Józefem Kozłowskim miałam wielką łaskę współpracować przez dziewięć lat. Mogłam poznać, jaki to jest człowiek, kiedy jest zmęczony, kiedy jest radosny, kiedy jest przed wydarzeniem, kiedy jest po bardzo męczącej i długiej podróży. Byliśmy razem na kilku kontynentach i mogłam zobaczyć, że świętość w codzienności jest zachwycająca. To, że on był człowiekiem kochającym Jezusa, żyjącym w przyjaźni z Duchem Świętym, widziałam w formalnych miejscach i w nieformalnych. Tam, gdzie byliśmy, aby głosić Jezusa, gdzie wychodziliśmy na hale czy w kościołach, jak i w samolocie, kiedy siedział obok mnie dziewięć godzin, lecieliśmy do Stanów. Mogłam zobaczyć, jak reaguje i jak widzi obecność Chrystusa we wszystkim. Był niezwykłym jezuitą, który żył słowami świętego Ignacego: widzieć i znajdować Boga we wszystkim. Ja sama doświadczyłam tego, że bardzo łagodnie, towarzysząc mojej drodze, potwierdził powołanie do życia konsekrowanego, potwierdził różne dary we mnie, ale przede wszystkim potwierdził to, że jestem zaproszona, aby służyć Chrystusowi. To jest największy dar mojego życia, że mogę całe moje życie przeżywać w służbie Jemu. I bardzo pragnę, aby ten człowiek został ogłoszony świętym dla Kościoła, abyśmy mogli się wstawiać przez Jego obecność, przez Jego modlitwę w niebie, abyśmy mogli prosić o świętość. Człowiek, ojciec Józef Kozłowski, święty na ziemi, święty, który zachęca do tego, abyśmy my byli święci.